No i akidaki i moja stylówka jest taka. Lecę, bo chciałabym jeszcze zdążyć przechwycić kawę. Wzięłam jednak tą większą torebkę, bo jednak w nią jeszcze jestem w stanie coś władować, także, także tak by to wyglądało. Mam tylko nadzieję, że nie zmarznę, ale raczej nie. Ta kurtka jest ciepła, a z kolei jak będzie dziś mi za ciepło, to po prostu ją ściągnę i zawiążę wokół pasa. Także stylówka mega, mega sportowa, moja ulubiona. Także popitalam. Ja to mam jednak szczęście, słuchajcie, zawsze kurde jak gdzieś się mam wybrać i jest to raz na ruski rok, to kurde jest nieładna pogoda. Nie wiem, w ogóle włosy mi się trochę nie układają, ale to szczegół, wyprostowałam je i może dlatego białe buty założyłam na taką kałużę. Nic się nie dzieje, wrócę z czarnymi. No, już mam te, już mam w palcach ubrudzone, ale nieważne, dobra, lecę, słuchajcie, na dworzec. Jeszcze bardzo chcę przechwycić sobie kawcie, tą karmelową, mrożoną. Nie mam ochoty, słuchajcie, chyba mi organizm odmawia posłuszeństwa, bo w ogóle nie mam ochoty na, e, na gorącą kawę. Maseczkę mam, tak właśnie sprawdzam, żeby się nie okazało, że nie mam. Oj, znowu się pochlapałam. No, dzisiaj mi się trochę stopy zamoczą chyba. Oby nie padało, tylko bardziej. Zapomniałam założyć czarne buty. Ja się wybrałam, jak sójka za morze. No, ale jest, jestem zadowolona, dlatego że jest, słuchajcie, dziesiąta, e, nie wiem, dziesięć, piętnaście. Ja mam chyba trzydzieści coś. Mam nadzieję, że mam trzydzieści coś pociąg, dlatego że tak jak mówię, bardzo chcę przechwycić tylko kawcie, może krosanta i brykam. Także do usłyszenia.
Okidoki, jesteśmy w Topshopie, ale będziemy wychodzić. Nie no, muszę wam powiedzieć, że fryzurę to mam boską, nie? No, po prostu masakra jakaś. E, od deszczu. I nawet nie wiem, czy wzięłam gumkę, ale nawet jak wzięłam gumkę, to nie wiem, czy od opaski nie będę miała odgniotów. Także co? Nie wiem nawet, czy mnie słychać, ale generalnie to ja już zakończyłam e, mini shopping, załatwiłam sprawę, którą miałam załatwić, na której mi w sumie najbardziej zależało. No i teraz co? Siedzę już na, e, na lotnisku, chciałam powiedzieć, na dworcu i czekam na pociąga. Zaraz ogarnę ten nieogar totalny. Dobra, wzięłam sobie kanapkę, wzięłam sobie białą e, kawę, flat white. E, nie wiem nawet, gdzie ja ją wzięłam, dlatego że pierwszy raz tam weszłam. Pret, cokolwiek to znaczy, pierwszy raz tam byłam i pierwszy raz wzięłam tam kawę. No, maseczka musowo, wzięłam sobie kanapkę z jajkiem, także ja biorę się za jedzenie i tak jak mówiłam, w sklepach, ale mam, zobaczcie, jak puszysto, no wygląda jak pudel jakiś. Ehm, tak jak Wam mówiłam, w sklepach niestety ciężka sprawa z nagrywaniem, e, nie ma po prostu nawet jak. Ledwo człowiek chodzi po tych e, regałach, a co dopiero, kurde, mm, jeszcze nagrywać z kamerą. Ale pokażę Wam w domu, co zakupiłam. Trochę coś tam pokupowałam. E, w sumie cieszę się z rzeczy z T K Maxa. Z T K Maxa się bardzo cieszę. Tam zakupiłam fajne rzeczy i zakupiłam właśnie sobie po raz kolejny maszynkę z nowymi żelami. Niestety nie była już za dwanaście, była za dwie dychy, ale to i tak dobra cena i tam mam jeszcze o trzy żele więcej. Także trzy żele plus lampa, która mi się zalała, z której już nie będę mogła skorzystać. Także, także super. No i jeszcze jedna wkładka doustna. Także bardzo się cieszę. No, także biorę się za piciu, za kanapkę. Hejo, hejo. Słuchajcie, jest godzina prawie siedemnasta. Możecie sobie zobaczyć, jak wygląda. Jak wygląda w świetle dziennym, bo siedzę teraz tylko naprzeciwko tu szybki, bez filtra, bez niczego. Możecie zobaczyć, jak pięknie wygląda ten podkład. On daje taki leciutko pomarańczowy odcień, a że ja używam też, używam dwa razy, słuchajcie, tego um, St. Tropez, tego serum z tego Purity z, no, z witaminami.
To jestem podwójnie trochę pomarańczowa. Znaczy to jest taki pomarańcz. Generalnie jak byłam w tym świetle takim w T K Maxie, to wam powiem, że faktycznie wyglądałam na taką pomarańczowo-brązową. Teraz na przykład widzę, że już nie jestem aż tak pomarańczowa, ale tak, on daje taki, taki fajny, delikatny um, odcień pomarańczo-brązu. O, bardziej taki brzoskwiniowy, tak bym powiedziała. No, ja właśnie wypiłam moją kawę. Pierwszy raz wzięłam tam kawę. Nie jest jakaś moja ulubiona. Myślę, że raczej tam chyba nie wrócę. Wolę te moje, jednak Starbucksowe i Costowe. Znalazłam gumkę, więc się związałam, a pogoda po prostu nie rozpieszcza. Zobaczcie. O, pada. Pada, leje deszcz. Nie wiem, gdzie was postawić. Pan sobie gwiżdże. No, przed chwilą miałam bardzo zabawne towarzystwo, słuchajcie. No, chyba z raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. Nie, czy nie chyba, tylko na pewno, bo teraz szybko policzyłam. Pięć osób siedziało centralnie, o tutaj obok mnie. No, zasłoniłam się tylko torebką. No bo nie miałam maski, wiecie o co chodzi, bo jeszcze rozmawiałam przez telefon. No, pokażę wam moje łupy, z których bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę z jednej torebki, którą zakupiłam w T K Maxie. Bardzo się cieszę. Wahałam się nad nią, bardzo się wahałam, bo ona jest znowu taką mniejszą wersją tej torebki. Mniejszą wersją, taką połową tej torebki. No i się zastanawiałam, czy ja potrzebuję taką znowu małą, a co najbardziej mnie tak zastanawiało, ona jest na, na łańcuszku i ona miała przypięty ten, tą, no ten alarm, wiecie o co chodzi, tą blokadę i ja nie mogłam sprawdzić, czy jak rozwinę ten łańcuszek, to oprócz tego, czy ona będzie w rękę, wszystko wam w ogóle wizualizuję, to czy ja ją zarzucę sobie tym łańcuszkiem tak na, wiecie, jak listonoszkę. Dlatego, że ja najczęściej tak noszę właśnie torebki. Bardzo nie lubię tak na jedno tutaj ramię. Znaczy tą dzisiaj tak nosiłam, ale nie jest to wygodne, później mnie boli ramię, także zdecydowanie wolę ten ciężar mieć tak jakoś rozłożony. Więc pokażę wam tą torebkę. Nie wiem, z czego to jest, ale też była w bardzo fajnej cenie, więc no jestem zadowolona, a urzekła mnie od razu, nie? Tylko ją zobaczyłam, tak jak wisiała, to, to mówię, musisz być moja maleńka. No, także jadę do domku. Tak się szybko się zastanawiam, czy po coś gdzieś mam wstępować i nie wiem. Zaraz zadzwonię jeszcze do synka, może się upewnić, czy coś by sobie życzył, czy coś by chciał, ale chyba mam jeszcze wszystko do jedzenia. No, także, także taki dzionek. No, trochę pobiegałam, polatałam. Generalnie nie doszłam daleko, bo w sobotę jeszcze też planuję z, Domi-, z Dominiką, słuchajcie, przyjechać sobie na taki mini shopping. Umówiłyśmy się już trzy tygodnie temu, że za trzy tygodnie jedziemy razem. No, wydawało mi się, że uda mi się jakoś zamienić może na soboty, ale niestety nie mam jak się zamienić na sobotę. Także w sobotę będę pracowała, więc dlatego niestety będę miała rano jakieś trzy, trzy i pół godzinki tylko z nią, także zejdziemy gdzieś do dwóch, trzech może sklepów razem i ja będę wracać, bo będę szła do pracy, a ona sobie po prostu pochodzi na spokojnie więcej. No, więc tyle z pociągu, bo nawet nie wiem, czy mnie dobrze słychać, a już gadam trzy minuty.
Także ja już powolutku dojeżdżam do Gala i co? No, odezwę się do Was już w domu. No i hejo, hejo, robaczki, ja już wróciłam, słuchajcie, jestem w domu, padam na pysk. Padam na pyszczek, dlatego że się tak zgrzałam, że po prostu jakaś masakra. Jest tak gorąco, a ja jeszcze poszłam, słuchajcie, na dwanaście minut na solkę, także się do, dogrzałam. E, no, wszystko będzie, kurczę, do prania zaraz, bo nie dość, że używałam samoopalacza, to teraz jeszcze solkę, także na bank będzie wszystko do prania. Przepocony też. E, dobra, co? E, pokażę Wam, co dziś udało mi się zakupić e, na shoppingu. Kicham, w ogóle kicham, okres dostałam drugi w miesiącu, także mam szczęście do, e, do promocji, nie? No, jeden okres miałam jakoś chyba na początku miesiąca, co powinien być na koniec miesiąca, a go nie dostałam, dostałam go na początku. Dobrze mówię? Dobrze mówię. A drugi dostałam w gratisie na koniec miesiąca, ale tak, żeby było sprawiedliwie. No, także nie wiem, od czego zacznę, może od takiej szybkiej spożywki. I jakoś może rozdzielę tego, e, tego vloga, bo będzie znowu za dużo i znowu powiecie mi, że nie w tym momencie obcięłam, więc teraz zrobię tylko haul z siaty, e, a później w drugiej części tego pewnie vloga e, pokażę Wam haul z Edinburgh. No, więc co zakupiłam? Zakupiłam oczywiście chipsy, synek mnie poprosił o chipsy, więc wzięłam mu chipsy. E, bułki. Bułki takie jakieś dla synka, dlatego że ja sobie wzięłam chlebek maślany, ser, ser, co to jest toast and burgers, czyli jakiś taki do tostów, do burgerów, dla synka, bo marudził, że nie będzie używał tartego, a ja mam zakupiony mozzarella tartą, także kupiłam mu w plastrach dwa opakowania. Tu zakupiłam jakieś takie przekąski z Milki, niby nowość, jakieś takie znowu kanapeczki. Nie wiem, fajnie zapakowane, myślę, że też fajna opcja do pracy. Są takie lodowe, także fajnie na pewno do kawy, aczkolwiek kawy mi się w ogóle nie chce. E, także takie kanapki z Milki, mleko, bo mleko się skończyło. Piasek, bo nie byłam pewna, czy mam dla kociaków piasek, czy mi został, czy mi się kończył. Ale jak będę miała dwa opakowania, to, to nic się nie dzieje, dlatego że piasku nigdy za wiele. Zaraz sprawdzę. No, to mam dwa. To teraz mam dwa, nawet nie mam gdzie wsadzić. Dobra, na razie postawię sobie tu. Także piasek dla kociaków. Dalej, kurde, coś mi katar bierze, słuchajcie. Nie, może od tego spacerowania. Druga paczka chipsów, Walkersy, cheese and onion dla synka. Ja to nie przepadam. Maskę zakupiłam, taką miałam już czarną. Zakupiłam różową. Wielorakiego użytku, czyli to nie jest jednorazowa. Bardzo proszę, różowa, nie wiem po ile była.
Nie patrzyłam na cenę. Chlebek maślany, bardzo go lubię z Home Bargainsa. Lubię go ze wszystkim, yy, także i z masłem, i z szynką, i z serem, i z serkiem. No wszystko do niego pasuje. I wzięłam nam arbuza. Miałam ochotę na arbuza. Synek lubi, ja lubię, córcia lubi, także niech żałuje, że nie zje, ale ona pewnie tam sobie też wcina. Także to będzie spożywka. Czy to jest wszystko ze spożywki? Tak, to jest wszystko ze spożywki i z tych rzeczy z Home Bargainsa. I na tym zakończę już ten vlog chyba. Jeżeli się okaże przy montażu, że jeszcze mogę Wam coś dodać, to po prostu zrobię kontynuację, czyli normalnie dalej dodam, zrobię tylko przejście. Natomiast jeżeli się okaże, że ten vlog już jest wystarczający, to ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za chwilę uwagi. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Zostawcie łapkę do góry, oczywiście, jeżeli filmik Wam się spodoba. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dawno tego nie mówiłam. Będzie mi oczywiście bardzo miło. Witam wszystkich nowych przybyłych na mój kanał. Po prostu będę się teraz tysiąc razy poprawiać, bo jest mi tak gorąco. Czekajcie, muszę sobie zmoczyć włosy i szyję z tyłu. Uff, strasznie gorąco. Strasznie gorąco. Najgorsze było to, słuchajcie, w lampach, że nie mogłam wyłączyć opalania na twarz. I stałam tak jak dekiel. No. Także tak by wyglądała moja twarz. Widać, że gdzieś tam przebiło się. Mam nadzieję, że nie mocno. Ale wciąż, zobaczcie, nienaruszony jest podkład. Ja jestem po prostu w szoku. Przepiękny kolor. W ogóle nie starł mi się nawet, słuchajcie, przez deszcz. Także naprawdę super sprawa. Nie czujecie go. To jest tak, jakbyście miały taki konkretny krem nawilżający na twarzy. Naprawdę. No, także co? Mm, dziękuję za chwilę uwagi. Subskrybujcie, dziękuję wszystkim świeżo przybyłym na mój kanał, bo widzę, że Was przybywa. Widzę po subskrypcjach, że powolutku pną się do góry, także bardzo jest mi miło. Mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. No, także co? Dziękuję, pozdrawiam, ślę Wam buziaki. Do usłyszenia. Ajo! E, Także co? Kontynuujemy, e, kontynuujemy vloga z Edynburga. Jak jechałam do banku załatwiać sprawy, zaszłam też na mini shopping. E, przed tym filmem e, miałyście e, haul z siaty. Wiatr. I to nie we włosach, ale w mojej zasłonie. Słuchajcie, zerwał się straszny wiatr. Ale to straszne. Mm. Że przejdźmy teraz do kontynuacji shoppingu, czyli pokażę Wam haul z T K Maxa i z Topshopu? Albo z H and M-u. Już nie pamiętam, czy w Topshopie coś kupowałam. Po prostu nie pamiętam. Także na pewno z T K Maxa jestem najbardziej tego, z tego zadowolona. Także przejdźmy do rzeczy. Co zakupiłam w T K Maxie? Zakupiłam Tada! Za chwilę będę robić, jak się czegoś napiję. mister Bright, niestety musiałam dać pełną cenę, czyli dwadzieścia funtów. Ten zestaw do wybielania zębów i bardzo się cieszę mimo wszystko, nawet że to kupiłam całe od nowa. Mam następną trejkę, no i lampę, na której mi najbardziej zależało, bo właśnie tą lampę zepsułam w moim zestawie. A z tego, co zauważyłam online, niestety samej lampy kupić nie można. Była jakaś lampa o jakiejś w ogóle dziwnej nazwie, że niby do takiego domowego wybielania zębów, właśnie do niby nakładek, ale jak mam znowu kupować i dawać jakieś siedem czy osiem funtów ona kosztowała i czekać z, nie wiem, z trzy, pięć czy siedem dni, to już mówię, dobra, wolę kupić sobie cały zestaw, dałam dwadzieścia funtów, będę miała więcej żeli. Tu jeszcze mam trzy dodatkowe, także super sprawa. Szkoda, że nie było za dwanaście, ale tak jak mówię, potrzebowałam bardzo lampy, a żele wiadomo, że się przydadzą, czyli będę mogła troszeczkę dłużej nacieszyć się e, tąże opcją wybielającą. Także to jest rzecz pierwsza. No i przejdę od razu do rzeczy drugiej, czyli mojej perełki, e, którą jak zobaczyłam, to oszalałam. Nie wiem, spodobała mi się bardzo jedna rzecz, jaką, a to Wam wszystko pokażę. Torebka. Torebka. Wcześniej były świeczki, słuchajcie, teraz będą chyba torebki, okres na torebki. Teraz tylko czekajcie, bo muszę zobaczyć, jak ja to mam tu wszystko poplątane. Push Back Later Year D U, Later Year. Cokolwiek to znaczy. Cena siedemdziesiąt euro, model Lidia. No, udało się. Także taki model. Dobra, mam nadzieję, że teraz mnie widać dobrze. Także tak to wygląda w ogóle, taka jakaś metka. Nie wiem, nie, nie znam, nie znam w ogóle tej marki, firmy, nie wiem. E, cena rzekomo poprzednia to pięćdziesiąt osiem funtów, ja dałam dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tu u góry jest pięćdziesiąt osiem, mam nadzieję też, że to widać. pięćdziesiąt osiem, ja dałam dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i torebka właśnie prezentuje się tak. O, taka, wow. No, także taka torebusia na złotym łańcuszku. Tu ma jakieś jeszcze takie ozdoby. Ja tą będę chciała zdjąć, bo mi to w ogóle nie pasuje. Nie pasuje mi to w ogóle do niczego. W ogóle nie wiem, po co tutaj to jest. Ten czarny może sobie wisieć, bo to mi nie przeszkadza, a nie przeszkadza. Aczkolwiek ja za frędzlami nie przepadam i myślę, że zostanie mi po prostu tylko e, jedna ozdoba. Tu jest chyba, tak, tutaj jest z tą nazwą wyryte fajnie. Back. No, także taka torebka, dwie dyszki, bardzo mi się spodobała, jest bardzo zgrabna na nóżkach, także stojąca. E, te łańcuszki mnie też urzekły, w ogóle jest przepiękna. No i jest odpinana na taki tutaj zatrzask.
Wróć, Agnieszko, bo się normalnie dzisiaj motam, słuchajcie, już jestem zmęczona. O, na ten zatrzask i tu wrzucacie. Sprawdzałam właśnie, zmieści mi się portfel, torebka i parę gadżetów. Jeszcze tutaj jest kieszonka otwierana, o taka, także coś takiego. Taka fajna. Nie wiem, jak się nazywa taki model, nie, nie znam się na torebkach, naprawdę nie gustuję w torebkach, po prostu ma mi się torebka podobać i ma być wygodna, ale w każdym razie tak ona wygląda. No i oczywiście te łańcuszki. Ona jest taka trochę tutaj zamszowa, tu jest skórkowa, także taka o. No uważam, że jest przepiękna, także torebka sztosik. E, dalej. Dobra, i teraz rzecz kolejna z T K Maxa, z której też się cieszę, bo jak zaglądałam, od razu Wam pokażę, zanim zdrapię, dziesięć funtów za to dałam. Jest to ahava, cokolwiek to znaczy również, ale zerkałam i są to rzeczy jakieś troszeczkę porównywalne, słuchajcie, do, do Kiehl'sowych, Kiehl'sa. Także ja dałam dziesięć za ten zestaw. Poprzednia cena, rzekomo regularna tego zestawu, tego duo, to siedemdziesiąt siedem funtów. Nie wiem, czy to tutaj dostrzeżecie. siedemdziesiąt siedem. Tu jest trzydzieści, czyli dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a ja dałam dziesięć. Wow, bardzo fajnie zapakowane. Francja, elegancja. I mamy tu ahava, nie wiem jak się to czyta, Time to Revitalize Extreme Night Treatment. Redukuje zmarszczki i, e, i ujędrnia. Także liftinguje, ujędrnia skórę. Patrzę na koty. Poczytam troszeczkę o tym, więc może Wam coś wstawię na e, Instagrama. Już by mi wypadło, standard. E, fajnie wygląda. Także taki produkt to jest właśnie Extreme Night. A jeszcze mi pokażcie, jak to pachnie. Mega jestem ciekawa. Eee, nie wiem, taki jakiś zapach, nie wiem, trochę owocowy. Nie wiem, na razie tak coś słabo mi zapachniało, ale też mam katar. <coughs> Time to Revitalize Extreme Day Cream, czyli krem na dzień i coś na noc. I tu jeszcze taka podpórka, bo to tak ładnie było ułożone. Także taki zestawik, super ekstra, bardzo się cieszę, bo naprawdę e, fajna rzecz w fajnej cenie. Zobaczmy, czy jest coś po polsku, ale jak znam życie, to pewnie nie będzie. Będą wszystkie języki świata, tylko nie polski. Także nie ma nic po polsku, więc tak szybko Wam zbyt dużo nie powiem, będę musiała sobie poczytać. I krem prezentuje się tak, szczerze mówiąc, to jest taki nie, nie rzucający się w ogóle w oczy, ale może o to tutaj ma chodzić, to on ma być dobry w składzie i w zawartości, a nie, a nie w opakowaniu. Dobra, zaraz zobaczmy, oby był, to jest na dzień, czyli oby nie był taki wodnisty, ale nie jest, jest kremowy. Sprawdźmy.
Tak, e, zioł, nie ziołowo. Znaczy nie, nie śmierdzi tym czymś, czego nie lubię. Więc tego czegoś nie ma, ale jest też coś, jest coś, co dziwnie pachnie. Na pewno nie jest to przyjemny zapach. Ja teraz też mam inny, inny zapach skóry po solarium, ale, ale to nie jest jakiś przepiękny zapach. Nie wiem, co tu jest w składzie, ale coś tutaj jest takiego, co jakieś algi, czyli z Morza Martwego, z tybetańskim goi, owoce goi. Także nowa pielęgnacja, słuchajcie, jak za dziesięć funtów, a wiem, że ten krem chyba jest bodajże to jest pięćdziesiąt mililitrów, a tego jest trzydzieści, czyli wydaje mi się, że to są pełnowymiarowe w ogóle produkty. To naprawdę one kosztowały dość sporo na stronie, jak patrzyłam. Dobra. O, tu nawet jakiś magnez, wapno, bromin, soda i potas. Mmm, wzbogacony. Jakaś woda, coś tam z Morza Martwego. Whatever. Także będziemy sprawdzać, będę testować. Myślę, że odstawię sobie na razie Szarlotkę i Nuxa i chyba sobie potestuję po prostu to. Zacznę od chyba dziś wieczorem. Także taki zestawik jeszcze raz Wam pokażę. Szukajcie, grzebcie dobrze w, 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 w T K Maxie, dlatego że naprawdę można wyrwać bardzo, bardzo fajne rzeczy. Co ja zawsze robię? Patrzę cenę regularną, patrzę cenę T K Maxową i zawsze wbijam sobie na, na Google'a i czytam sobie coś tam o, o danym produkcie. I rzecz ostatnia to jest bluza, bluza, jaką wybrałam Oliwce. Pisałam do niej, wysyłała mi zdjęcie, spodobała jej się, ja miałam tylko ją przymierzyć, więc zaraz Wam pokażę. Na mnie jest tylko opięta w biuście, to na Oliwkę będzie na tysiąc procent dobra. Taka z kapturem, kaptur jest luźny, co w ogóle jest świetne. Taka, to jest takie pluszowe, Adidas z kieszeniami, bardzo fajna, długość też świetna. Na mnie długość rękawów jest w sam raz, także to jest taki, można powiedzieć, prawie mój rozmiar bluzy, chociaż ja brałabym sobie rozmiar większą, bo lubię luźniejsze. Ale generalnie dobra na mnie, także na Oliwkę będzie na tysiąc procent dobra. I ta bluza kosztowała, kolor to jest taki w ogóle taki fajny, taki ecru, brudny, biały, nie wiem. I ona mnie kosztowała, już Wam mówię, regularna cena to pięćdziesiąt dziewięć i ja dałam dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. dwadzieścia pięć funtów z sześćdziesięciu. No, także to jest haul z T K Maxa. Gadam już długo, więc chyba to będzie cały haul, słuchajcie, na tym vlogu.